Już kilka dostałem takich wiadomości. Adrian, gdybyś ty nie pokazywał na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie swoich treningów, ja bym nie, w życiu nie uwierzył, że kierowca ciężarówki może zrobić taką formę w trasie. Dlatego, moi drodzy, tak widzieliście, dwanaście lat trenuję typowo w trasie i non stop progresuję przez dwanaście lat. Wiadomo, no, że po dwunastu latach treningu, łącznie szesnaście lat ćwiczę, bo jeszcze wcześniej trenowałem, cztery latka, szału aż takiego nie ma, tak? Ale no na takie warunki wydaje mi się, że nie jest źle w trasie trenując i tak dalej. Zawsze to było w naczepie, obok naczepy, tak tutaj w kabinie to sobie ćwiczyłem. Dlatego wiecie, dla chcącego nic trudnego, ja się biorę dalej za trening. Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Adrian Trucker Paker. Słuchajcie, się polecimy z wyciskaniem, ile wycisnę na maksa po zakończonej praktycznie redukcji. Został mi ostatni tydzień redukcji, ale stwierdziłem, że mam dwa tysiące, teraz dwieście, mój ujemny bilans kaloryczny, więc spróbuję swoich sił, będę się starał. Podczas redukcji naprawdę przez pięć miesięcy bardzo ciężko trenowałem, typowo wiecie, duże ciężary, po sześć powtórzeń, po osiem powtórzeń, po trzy powtórzenia, trzy po trzy robiłem cały czas siłowo, ale no wiadomo, uwaga ucieka, siła też lekko uciekła. Chciałem się sprawdzić, przetestować, ile ja w końcu wycisnę. Łącznie w ciężarówce wożę sto sześćdziesiąt kilo obciążenia, prawie sto siedemdziesiąt, czyli jest trochę tego obciążenia. O tyle to może nie wycisnę, co mam, ale chociaż tej granicy stu pięćdziesięciu, no zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże. Ale na tą chwilę ja sobie zrobię wstępną rozgrzewkę, aktywację, uzbieram ciężaru, tak od stóweczki zacznę sobie progresować stopniowo, stopniowo do góry. Ale wiecie co, nie będę Was tutaj przymulał swoją rozgrzewką, aktywacją, bo to jak w niektórych filmach już widać, jak tam się rozgrzewam, aktywuję i tak dalej. To ja tam spokojnie zrobię, a Was zapraszam na początkową część filmu i widzimy się za niedługo.
Come catch me, babe. I'm falling. Come save me, baby.
Papier rozładowany i tak to właśnie teraz wygląda. Będzie trzeba teraz posprzątać. Pasy poskładać, przygotować do kolejnego załadunku. Maty oczywiście też posprzątać, bo później ładujemy się wózeczkiem, paleciakiem. Ja już przebrany na sportowo, czekam na wyciskanie, zobaczymy, ile dzisiaj wycisnę. A tymczasem co sobie zjadłem, no się nie powiem, co zjadłem. Oczywiście ryż, pies kurczaka, kapusta kiszona i ogórki kiszone. Zostało mi jeszcze tyle ogórka. Jeszcze mam około, czekajcie, stu dwudziestu kilometrów. Dojedziemy, odepniemy naczepę, pauza. Czas pracy będę miał około czternastu godzin trzydziestu minut, czyli nie przekroczę tym razem. <laughs> No i robota się układa, kuźwa, no nie? Elegancko dzisiaj.
A musiałem zjechać na pauzę czterdzieści pięć minut, no bo wiadomo, no nie, cztery i pół można jechać maksymalnie, zjeżdżamy na pauzę, idziemy dalej. No, i jak dojadę, będę miał prawie dziesięć godzin jazdy. No, czyli transport pomalutku wraca do gry i to mi się bardzo podoba. Jeszcze mam około dwudziestu minut pauzy krótkiej, więc zrobimy sobie kawusię i polecimy dalej, no nie? Mówię, kawusia przed treningiem akurat w sam raz będzie pięknie, za tym mówię, dwie godzinki niecałe jestem na firmie, tak godzina czterdzieści. Kurde, kawusia przed, podczas drogi, kurde, akurat będzie jak trzeba, no nie? Jak wpadę, to normalnie tą sztangę urwę. <laughs> Powiem wam, że w weekendzik byłem na y, chrzcinach u swojej kuzynki córeczki. No i szczerze wam powiem, poleciałem na grubo. Oj, na grubo poleciałem. Z początku mówię tak, za dnia nic nie będę za bardzo jadł. Wypiłem sobie tam kawę z rana i tak dalej, wiecie, że jak najmniej kalorii. No ale jak tam się wpakowałem, to wszystko było. I tu było, i tam było, i to było, wszystko. Normalnie wszystko było. Poleciałem tak na... I tak dojść do siebie pomału nie mogę, wiecie, kuźwa, no nie? Tak troszeczkę taki doła złapałem, mówię, kurde, bela. Ale się nażarłem. Tak, zakończyłem niby redukcję i od dwóch tysięcy kalorii pomalutku do góry szedłem, tak? Żeby nie zepsuć sobie redukcji. No i się wdupczyłem już na dwa tysiące sto pięćdziesiąt w dzień treningowy, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt w dzień treningowy. No to jeszcze moje, do mojego zera tam niedużo brakowało, no nie? I ten tydzień miałem mieć ostatni. I wiecie, wchodzić później na te, na zero kaloryczne, no nie? No ale kuźwa, no takie imprezy, słuchajcie, wszystko jest dla ludzi, no nie? Dlatego stwierdziłem, że tam już pójdę na całość, takie idź na całość będzie, a ja sobie później o, zrobię najwyżej, przedłużę sobie redukcję. I w tym momencie zjechałem znowu na dwa tysiące dwieście kalorii, tak plus minus mam tyle w ciągu całego tego tygodnia. Zobaczymy, jaka forma będzie na weekend i znowu stopniowo będę schodził, yy, wchodził w tą właśnie bilans dodatni, ale mówię, wszystko trzeba robić z głową i stopniowo. A odnośnie tego, że niektórzy ludzie właśnie widzę, że ma zapotrzebowanie załóżmy kaloryczne około trzech i pół tysiąca, bo jest duży, a on od razu ucina na dwa tysiące dwieście, no nie? Nie, tak nie wolno robić, trzeba stopniowo, małą łyżeczką do tego schodzić, no nie? Nie możemy tak od razu robić, że nie wiem, z trzech tysięcy kalorii, bam, dwa tysiące i się redukujemy. Lepiej robić to malutką łyżeczką, stopniowo, kontrolować wagę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tak samo jak wchodzimy, nie? Jak ja poszedłem na imprezę, no słuchajcie, impreza taka była, no jak weselicho, no nie? To tam, kuźwa, no było trzeba sobie pozwolić. No to od razu tam bam, kurde, sześć tysięcy kalorii może nawet wjechało, albo i lepiej, nawet nie wiem, no nie? <laughs> No to, to słuchajcie, no to też jest takie troszeczkę, tak nie powinno się robić, no nie? Lepiej wychodzić pomalutku, pomalutku do tego dodatniego bilansu kalorycznego, no nie? Żeby nie zepsuć sobie tej kuźwa, wiecie, bo zaraz nas zaleje i tak dalej, to jest niepotrzebne. A jak taki weekend mamy, no to później znowu trzeba poświęcić cały tydzień na redukcję. No, ja tak właśnie zrobiłem, dlatego teraz mam mniej więcej dwa tysiące dwieście kalorii, no i zobaczymy, ile dzisiaj wycisnę. A dzisiaj mówię się sprawdzę, bo akurat jestem jeszcze na dwa tysiące dwieście, tak plus minus, i zobaczymy, ile dzisiaj pójdzie na tą klateczkę. Kawusia i herbatka zielona zrobiona, za chwilę wypijemy i sobie na spokojnie ruszymy.
A jeszcze wam nie, nie pokazałem wam załadunku, no ale załadunku już nie pokazywałem, ponieważ wjechałem, był tak czas napięty, że tylko od razu dzida, załadunek i mówię wracamy, wracamy, bo dzisiaj trzeba te wyciskanko, zrobię sobie takie naprawdę wyciskanko, aczkolwiek redukcja, mniejsze kalorie, takie zmęczenie daje się we znaki, ale spokojnie, rozgrzewka pójdzie, pierwsza seria wstępna i będzie taka moc, że masakra. Jest godzina po siedemnastej, więc słuchajcie, ja wyciągam sprzęt i bierzemy się za trening. Jeszcze się troszkę to ogarnę i tak dalej, zrobię sobie kuźwa ostatni posiłek, przygotuję, że po treningu zjeść i co? I będziemy za jakieś pół godzinki wyciskać, zobaczymy ile teraz pójdzie, no nie? Zobaczymy, tylko tak patrzę, kuźwa, kogo to przyczaić z kierowców. Uważaj, uwierzcie, że kandydatów za bardzo nie mam, kogo tu wybrać. Tam jednego się pytałem, to nie, on nie ma czasu, drugi też nie ma czasu. No nie wiem, może zaraz kogoś tu znajdę. No ja już odjechałem koniem, stawiłem naczepę, tam pod rampą, odjechałem koniem, tacho zakończyłem, no i co? I mówię, teraz treninga trzeba się brać i tyle. A słuchajcie, kierowcy mi niektórzy piszą, że on to po piętnastu godzinach pracy i przejechaniu sześćset kilometrów on nie jest w stanie nawet kuźwa, tylko myśli co o łóżku, a zobaczcie mnie. Ja tak przeważnie robię, albo ćwiczę w czasie pracy, albo ćwiczę po pracy i mi to nie przeszkadza, że ja pracuję piętnaście godzin, przyjechałem siedemset kilometrów. Jak mam zrobić trening, to go zrobię. I tego naprawdę motywacji mi nie brakuje. Jak wiem, że mam zrobić trening, wyciągam sobie, wcześniej widzicie, taki mam lekko taki przymulony. A teraz, kuźwa, jak ja wiem, że mam trening zrobić, to jestem taki podjarany, że masakra. Dobra, to ja się biorę, bo trzeba dzisiaj maksy sprawdzić, no nie? W tym momencie jest sto kilo na sztandze, tylko wiecie co? Nie wiem dokładnie, czy ten gry waży dziesięć kilo, czy waży osiem kilo, bo w domu co mam, to go ostatnio ważyłem, waży osiem kilo, ale jest chyba ciut delikatnie krótszy od tego. I ten właśnie nie wiem, czy on jest tak, tak tyle samo waży osiem kilo, albo waży dziesięć kilo, dlatego te dwa trzeba tak, wiecie, plus minus dwa kilo. Tutaj proszę, nie chcę nikogo oszukiwać, dlatego plus minus dwa kilo trzeba mieć pod uwagą. Albo jak wycisnę sto czterdzieści, to może być to sto trzydzieści osiem, albo jak wycisnę sto czterdzieści, to, to będzie sto czterdzieści, no nie? Bo albo dyszkę waży, albo osiem kilo. Dlatego teraz mam sto kilo na sztandze, albo dziewięćdziesiąt osiem i zrobię sobie jeszcze delikatną rozgrzewkę i ciśniemy dalej. Po mało powtórzeń, po trzy, po dwa powtórzenia, żeby wiecie, tak się troszeczkę przyzwyczaić do ciężaru. Teraz sto dziesięć kilo. sto dziesięć poszła na lajcie. <laughs> Chodź. Dawaj, zobaczymy, ile wyciśniesz. Nie chcesz? <laughs> Nie ma chętnych do treningu wspólnego. Dobra. sto dwadzieścia kilo. Wyciskamy sobie raz, oczywiście przy przejściu do ciężaru jeszcze. Takie przerwy sobie robię jak teraz na tą chwilę do minuty. sto dwadzieścia kilo poszło. Idziemy teraz po sto trzydzieści. sto trzydzieści kilo na sztandze. Zobaczymy raz, tylko sobie podniosę.
Jednak na profesjonalnej ławce bym siedział na siłowni, byłoby troszkę lepiej, bo te stojaki się trochę o nie boję. Zaraz muszę kogoś przyczaić, żeby mi tutaj, wiecie, przeasekurował, no nie? Tylko sto trzydzieści poszło, czyli jest, jest, jest jakaś tam jeszcze siła została. Teraz atakujemy sto czterdzieści kilo. Teraz sobie policzmy, żeby, żeby nie było tak, że oszukuję. Dwudziestka to jest, jest dwadzieścia kilo, jak widać. To jest dziesięć kilo. Mamy już siedemdziesiąt kilogramów, bo dyszkę załóżmy, załóżmy, że tą dyszkę waży, tak? Albo osiem, albo dziesięć kilo, mówię plus minus dwa kilo trzeba dać. Czyli jest pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, to są piątki, siedemdziesiąt to są do tej piątki, czyli mamy tak, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt razy tamta strona, to mamy tutaj tak, stuwa, sto dziesięć, razem, razem z tamtym, tak? Stuwa, sto dziesięć, bo tu mamy, to, to też jest piątka, to już po dwa i pół jest, tak? dwa i pół, dwa i pół daje nam sto dwadzieścia, dwa i pół i dwa i pół razy cztery, sto trzydzieści. To są piątki plastikowe, dlatego muszę je wydupczyć, bo za dużo miejsca zajmują. Czyli łącznie teraz mamy sto czterdzieści kilogramów. Jedziemy, sto czterdzieści kilogramów. Mam nadzieję, że się nie, nie zawieszę, bo będą jajca, kuźwa. sto czterdzieści mamy albo sto trzydzieści osiem. Wiecie co? Zapomniałem wziąć znowu piątki z domu. Nabrałem tych dwa i pół, dwa i pół pobrałem, ale zapomniałem wziąć normalnych piątek, kuźwa, zostawiłem w domu. No i weszło mi maksymalnie sto czterdzieści pięć kilo. Wydaje mi się, że sto czterdzieści pięć powinno pójść, albo sto czterdzieści trzy. Kurde, no nie zmieszczę więcej ciężaru, ale wiecie co, mam pomysł, może coś zaraz wykombinuję. Poszło, sto czterdzieści pięć kilo. sto pięćdziesiąt kilo. Tak musiałem sobie ciężarki zawiesić. No niestety, kuźwa, zapomniałem wziąć tych normalnych ciężarów, tylko po dwa i pół nadupczyłem i plastiki mam. Dlatego trzeba w końcu zebrać normalne piątki. sto pięćdziesiąt kilo, zobaczymy, czy wycisnę. W tamtym roku po redukcji sto pięćdziesiąt kilo wycisnąłem. Po roku, po roku ciężkiego treningu, gdzie cały czas na siłę ćwiczyłem, nie wycisnę. Może być ciężko, bo waga dużo spadła. Jest!
Dałeś radę. Juhu! Dałem radę, sto pięćdziesiąt kilo poszło. Ale wiecie co wam powiem, kuźwa? Trochę dupą niosłem. Nie wiem, czy to zaliczone, czy nie, ale poszło. Jest moc, czyli forma siłowa nie spadła, waga uciekła, tuż zszedł. W tamtym roku ważyłem sto osiemdziesiąt, przepraszam, w tamtym roku ważyłem osiemdziesiąt osiem kilo, tak osiemdziesiąt siedem na trzo, wycisnąłem sto pięćdziesiąt. W tym roku ważę osiemdziesiąt trzy kilo, osiemdziesiąt dwa, też sto pięćdziesiąt wycisnąłem, albo sto czterdzieści osiem, ale widzicie na jakim sprzęcie. Wydaje mi się, na profesjonalnej siłowni pewnie te sto pięćdziesiąt by poszło. Ja to bym się normalnie przyjechał do warszawskich koksów, do owcy, tam do tego teamu W K i pokazał, jak kierowca ciężarówki, który trenuje zima, lato, wiosna, jesień, w takim, o, widzicie, na parkingach, kurde, w trasie, wszędzie, jak odbiera pas temu, poczekaj tam, Stiflerowi, Stiflerowi, no, jak odbiera pas Stiflerowi, no, dlatego co. Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości wezmą kierowcę ciężarówki do wyciskania na klatę i pokażemy, jak to się w trasie trenuje, jaką siłę się zbudowało, no nie? Trochę się zeszło z tym wyciskaniem. Czas na teraz przyjemności, czyli mój trening, ale udało się, można powiedzieć, sto pięćdziesiąt kilo w takich warunkach wycisnąłem, na gumeczkach, nie gumeczkach, jak widzicie, jeszcze chodźcie, zobaczycie jeszcze raz. Żeby nie było se policzyć, to są piąteczki, dotąd dwa i pół, to piąteczka, to piąteczka, to jest dwudziestka, to jest dziesiątka. Jak widzieliście, sto pięćdziesiąt kilo, kuźwa, pełna kulturka, normalnie prawie wyciśnięta, czyli wyciśnięte. Wydaje mi się, że normalnie siłowni sto pięćdziesiąt miałem założone, ten też bym wycisnął. Czyli siła została ta sama, ale rok czasu znowu ćwiczyłem siłowo, no nie, kuźwa, no tak powinna urosnąć, prawda? Powinna urosnąć czy nie? Po roku czasu? Kuźwa, ja w ogóle nie progresuję z ciężarem. No ale wagowo sprogresowałem, czyli jestem teraz lżejszy o pięć kilo niż byłem w tamtym roku, a wycisnąłem tyle samo, czyli jest dobry poziom, dobry jest poziom, no nie, nie ma co płakać, ale lepsza rzeźba, bardziej brzuch wycięty, czyli nie ma tego złego, co naprawdę nie wyszło. Mam nadzieję, że na przyszły rok sto sześćdziesiąt kilo pójdzie, pójdzie. Na masie może sto sześćdziesiąt kilo pójdzie, ale to wszystko się okaże, czyli zaczynamy teraz od przyszłego tygodnia masę i zobaczymy na koniec roku, czyli na zimę, czy wycisnę sto sześćdziesiąt kilo. No nie wiem, zobaczymy. Ja się biorę teraz za, za trening całkowity mój, bo mam kupę do zrobienia, a pomału się szaróweczka robi, za niedługo ta kamera, tak wiecie, jak jest szaro, to nie, nie daje, coś wam nagram z treningu. Jeśli się film podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco, trzymajcie się do następnego. I teraz co? Trening!
I need to feel love.
Come catch me, baby. I'm falling.
Już kilka dostałem takich wiadomości. Adrian, gdybyś ty nie pokazywał na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie swoich treningów, ja bym nie, w życiu nie uwierzył, że kierowca ciężarówki może zrobić taką formę w trasie. Dlatego, moi drodzy, jak widzieliście, dwanaście lat trenuję typowo w trasie i non-stop progresuję przez dwanaście lat. Wiadomo, no, że po dwunastu latach treningu, łącznie szesnaście lat ćwiczę, bo jeszcze wcześniej trenowałem, cztery latka, szału aż takiego nie ma, tak? Ale no na takie warunki wydaje mi się, że nie jest źle w trasie trenując i tak dalej. Zawsze to było w naczepie, obok naczepy, tak jak tutaj w kabinie to sobie ćwiczyłem. Dlatego widzicie, dla chcącego nic trudnego, ja się biorę dalej za trening. I na koniec treningu siłowego lecimy z tabatą. Nie ma lekko, co? Ustawiamy i ciśniemy. Nie ma miękkiej gry. Lecimy.
Come take me, baby. I need to feel love. Come catch a feeling. It's electrifying me. Eyes wide open.